Funguje.
Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Wielu z Was yy, prosiło, aby nagrać odcinek, jak już Punto będzie gotowe. Także też odcinek powstaje. Zaraz tutaj pojawi się przed Wami główny wykonawca, główny aktor tego, spe tego spektaklu. O, inżynier, widzę jeszcze niedomaganie jedno.
Jakie?
Popatrzcie, poświecę się lampką.
Co się dzieje?
Niezmyte popłynie.
A, wydmuchać trzeba tylko.
No, trzeba się to zmyć będzie.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz, bo tutaj układ był cały odpowietrzany, płyn był zmieniany.
Jeszcze raz.
I teraz tak, zacznijmy może od przodu. Panie aktorze, co pan tutaj zrobił w tym puncie? Coś sobie wynalazł, coś co zrobił.
Zmieniłem miskę.
<laughs> I powiem wam szczerze, z tą miską był stres, bo Boski wczoraj ją osadził i mówi, nie chcę dać za dużo silikonu, żeby nie było glutów na zewnątrz. I tak posmarował. Powiem wam szczerze, że na tyle dobrze, że nie wypłynęło za dużo na zewnątrz, jak tu widać.
Żeby ale do środka.
<laughs> Do środka. Tak, ale miska nie cieknie, bo auto już chodziło z pół godzinki. I tak, miskę mamy wymienioną. Filtr oleju mamy wymieniony.
Wydech jest zmieniony.
Wydech jest kompletny, o, nawet tak, tutaj ten plecionkę, co wam pokazywaliśmy.
Kompletny. Ale nowa uszczelka jest.
Tutaj druga część wydechu. Proszę, nawet nie puka, nic nie stuka.
Funkielnoje.
Funkielnoje. Wracając do przedniej osi. Boski, wymieniłeś te stabilizatory, czy nie?
Nie ma.
<laughs> Amortyzatory górne mocowania są wymienione. Spręż i osłony, tak.
I osłony jeszcze.
I łożyska górne. Sprężyny zostały stare, ale one były wymieniane nie tak dawno, z tego co dowiedzieliśmy się od właściciela. I faktycznie nie było na nich grama korozji, także zostawiliśmy je w spokoju. Dodatkowo doszły drążki z obu stron i koń, koń, drążki i końcówki drążków kierowniczych.
I osłony były w zestawie.
I osłony były w zestawie, no tak były w zestawie, to Boski zamontował.
<laughs> Tu sobie dopniesz na geometrii, żeby ci osłona nie kręciła.
Tak. Dokładnie, to dopniemy po geometrii. Z drugiej strony to samo, filtr oleju nowy, płukanka zrobiona.
No.
Płukanka się robiła z pół godziny, nie Boski?
Lepiej.
A pomimo tego i tak silnik był dosyć mocno znagarowany. Także tutaj,
Trzeba powtórzyć te pięć razy, żeby to wyczyściło.
tutaj zalecamy profilaktyczne stosowanie tych płukanek, a nie tylko...
Co wymianę?
Jak?
Co wymianę oleju najlepiej?
Co wymiana oleju na pewno, tak. Przechodzimy do tyłu. Tutaj Magda znalazła uszkodzone linki.
Są nowe.
Linki są wymienione.
Elastyczne przewody nowe.
O, tutaj elastyczne przewody nowe, tak jak wspominaliśmy. I tutaj był problem z jednym z przewodów, tak Pani Boski?
Ale oba już, o, oba zgity były.
Tak, tutaj są nowe też dorabiane przewody Sztywne. I tutaj też mamy dorobiony przewód. Tutaj mamy tak, cylinderki nowe. Tutaj Boski pospieszył się, bo mówi, nagraj im, że jednak umie zakładać szczęki. <laughs> Nie tak ostatnim, że muszę mu kupywać szczęki złożone już. Także Boski tutaj złożył szczęki.
Sam wymyśliłeś ze złożonymi szczękami, żeby zamówić. Nie pasowały.
Żebyś miał, żebyś miał, żebyś miał prościej w pracy.
<laughs> A, tyle samo czasu zeszło.
<laughs> Dodatkowo tutaj tak, szczęki są nowe, cylinderki nowe, zestaw sprężynek nowy i dodatkowo musieliśmy zamówić nowe piasty łożyska, ponieważ po pierwsze już wyczuwalny był delikatny, szumiały, ale też podczas demontażu były tak zapieczone, że szalka została, można to było z powrotem złożyć, natomiast jak już robimy taki kompleks, szkoda byłoby rozbierać bęben ee, w niedługim czasie, tak?
Nowy. Piasty. No szumiały już.
Czyli co teraz, Boski? Została nam geometria.
Geometria?
Pozmywasz sobie te wszystkie rzeczy po odpowietrzaniu, po sprawdzaniu, pozmywasz jeszcze zmywaczami.
Jeszcze. Jeszcze trzeba trochę domyć.
Tak, yy, założymy koła, przejedziemy się kawałek i wjeżdżamy na stanowisko geometrii. Także tutaj Punto bardzo zadbane.
No.
Już Wam pokazałem, że nie jest skorodowane w jakimś stopniu nadmiernym. Powiedziałbym, że jest jak na Punto bardzo zdrowe. Sam osobiście, jeżeli takie auto trafiłoby do mnie na sprawdzenie przed sprzedażą, przed zakupem, no to jeżeli bym widział, że właściciel dba o to auto, wymienione są poszczególne elementy na bieżąco i myślę, że tutaj jeszcze będzie się cieszył długie lata tym autem, tak, Boski?
No.
Wszystko jest zrobione tak, jak ma być. Także w tym odcinku to już wszystko. Dzięki i pozdrawiamy.